Witamy na starcie Mateusza Strupińskiego z Krakowa. Trener Ninja. Trener Ninja, ale także, a może przede wszystkim wspinacz wysokogórski, sto jedenaście szczytów. Już zaliczył Mateusz Strupiński, a też ma ten gigantyczny cel. Chce zostać najmłodszym Polakiem, który zdobędzie koronę ziemi. No to kibicujemy Mateuszowi. Ale tę koronę ziemi może rozpocznie od góry Midoryiama, choć to nie jest korona ziemi, ale możemy ją zaocznie dołączyć.
Ale idzie, ale idzie.
Czy on ma na sobie dżinsy? Tak. Czy jest szansa, że ja też bym w tym stroju przeszła to, tak? No ciekawe.
Ale czapka opływowa przylega ładnie. Nic tutaj się nie zanosi, aby ani czapka, ani Mateusz znaleźli się w basenie, bo on już pokonuje przedostatnią przeszkodę toru eliminacyjnego. I to będzie gigantycznie dobry czas.
Ale idzie, ale idzie, ale idzie.
W dżinsach i w czapce.
Nieprawdopodobne, nieprawdopodobne.
Mateusz Strupiński!
Mateusz Strupiński! No! E, to pytanie, <laughs> poczekaj, skąd ta, skąd ta stylowa?
Nie, to są naprawdę dżinsy? To dżinsy.
Tak, w tym sezonie chciałem tak bardziej na luźno do tego podejść. Stąd też taka stylowa. Spodobały mi się dżinsy od Pawła z szóstego sezonu, więc dodałem outfit swój, czyli koszulkę.
Ale to nie są jego dżinsy.
Nie!
No to jak myślisz teraz, jaki czas wykręciłeś dzisiaj na torze?
<laughs> Też około minuty z hakiem.
E, pięćdziesiąt osiem sekund, jesteś na tę chwilę na Power Tower.
O, to bardzo fajnie. Super, dziękuję.
No fajnie, bo zawiesiłeś poprzeczkę.
Tak, tym topowym zawodnikom, więc...
No ty jesteś też topowym zawodnikiem, absolutnie.
Tak, finalista, tak.
Finalista przecież.
No nic, mam tylko przesłanie. Janek, Igor, Grzesiek, trzeba się spiąć, więc do roboty.
Dobra presyjka, dobra, to lubimy. Mateusz, a ja tobie życzę wspólnie z Jurasem, abyś zdobył jako najmłodszy Polak tę koronę ziemi.
E, taki mam zamiar, więc działamy.
A mama wie, tak?
<laughs> Jeszcze nie wiem.
Czy, czy się właśnie dowiedziała?
<laughs> No właśnie się dowiedziała.
Jeszcze właśnie dowiedziałem.
Prosimy o zgodę.
Mamo, przepraszam. Znaczy Mateusz, przepraszam.